Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Smutny, witam was w pierwszym materiale na kanale z gry Medal of Honor Warfighter. Jest to gra, w którą miałem jakiegoś czasu nagrać. I tak to był plan, ale jakiś czas temu wreszcie grę dorwałem, bo ta gra na promocjach nie jest często. A nawet jakby się chciał kupić klucz, to się nie da dorwać. A da się dorwać, albo nie jest po prostu totalnie, jak się czasem myślał, więc jak zacząłem na promocji, to jeszcze miałem tam chyba, z, bo jak się ma Game Passa, to się ma tam E A Plus na P C i tam jeszcze dziesięć procent zniżki wpadło, więc zawsze to coś przeoszczędziło się i na właśnie Medal of Honor Warfighter. Ja coś tu pograłem, a dokładnie bardziej grę skończyłem i spróbowałem i, i nagrywałem już pierwsze podejście, ale coś tam się z mikrofonem, coś, coś tam jakieś dźwięki niepotrzebne były, więc po prostu zaczniemy nową kampanię. Tak. Nie, nie, nie mam żadnych konsekwencji na poziomie trudności normalny. Bo się lubię bawić, jak się bawi, to się bawić. Skrótem O G A, Over Government Agency. O narodzie świadczą nie tylko ludzie, których wydaje na świat, ale również ci, którym oddaje cześć i wspomnienia. John F. Kennedy. Preacher. Osiem tygodni wcześniej. Czekajcie. Sorry.
Dobra. Ustawienie, myślałem, że mi ten telefon zaraz zacznie wibrować, ktoś by dzwonił, ale nie, najwyraźniej jest okej.
Jesteśmy na brzegu, kierujemy się do celu. Czekajcie w punkcie ewakuacyjnym.
Cel zmierza w waszą stronę.
Proste. Wchodzimy i wychodzimy. Nikt się nigdy nie dowie, że tu byliśmy.
Więc tak, mamy polski dubbing, który no może nie należy do najlepszych, ale już poradzimy sobie z tym. To co mamy jeszcze? No dobra, co sam przy tym pistolecie gra sugeruje.
Naszych tu nie ma. Nasza ciężarówka. Nie strzelaj do wartownika, bo z operacji nici. Podłóż tylko ładunek. Trzymam tyły.
انتوا بدري، هذا منيح عشان المجندون بيمشوا بطيئة، بس هم عم بتوقعوكم. كتموا على رصيف المينا، انتظروا التعليمات. بدت المهمة. عامل جيد يا اخوي. نحن عنا قضية كبيرة أكثر مما تتخيلوا. حظ سعيد.
Preacher, wartownik ma broń. Zabij go. Dobra robota. Schowaj się. Jeszcze nie, bo nas też nie. Teraz, Preacher. Stój! Papi! Naprzód już! Szósta odcięta! Główny punkt niedostępny!
Co się kuźwa dzieje?
Preacher, przez kontener!
Ja pier...
Naprzód, Preacher! Już, to jedyna droga!
Ja pierdolę, ale to kurwa głośne.
Prywatna maszyna! Chodź! W lewo! W stronę wody!
Dobra, to muszę, to powiem co teraz. Jeżeli może być coś za głośno lub za cicho, to ja przepraszam bardzo, ale ja się staram jeszcze ogarnąć. Na dźwięk wygląda tak o, może trochę z, efekt, z efektami dźwiękowymi trochę zjadę. Tak o. No to
Śmigłowiec, kryć się!
trochę za głośne.
W dół po schodach, tempo!
Czekać, to się pod...
Celuj w kokpit! Kiepsko! Dobra robota!
Dobra, przestań się pod tego... Jak ten helikopter tu wybucha. Czyli coś się odwaliło, ale to chyba nie był zamierzony plan. Electronic Arts przedstawia. Siema. Gra Danger Close. I mamy około sześć minut, no teraz pewnie sześć minut wybija, więc jeszcze jedną misję może zrobimy, bo on... To one takie trochę krótsz-, krótstrzawe, te początkowe. Medal of Honor Warfighter.
Dobrze to znam. Składasz milion obietnic, robisz Belli nadzieję, a jak zaczynamy planować, odbierasz w drugim pokoju telefon i znikasz.
To nie tak. Lena. Cholera. Czemu się rozłączyłaś?
Jadę autem. Był tunel.
Prowadzisz i rozmawiasz. Ona jest w wozie?
Nie prowadzę.
To kto prowadzi?
Ojciec, następne pytanie.
Przepraszam.
Tak, tak, jak zawsze.
Nie chcę wojny.
Ty dla niej żyjesz.
Mother to Dusty, co to za cyrk z tą waszą operacją?
Diabli wiedzą. Normalna pirotechnika. Ani się obejrzeliśmy, a z nieba zaczęły spadać kontenery i zaatakował nas śmigłowiec. I nie była to raczej straż portowa.
No racja, w eterze zrobił się szum od Manili po Afrykę Wschodnią. Wkurzyliście kogoś tym pokazem fajerwerków.
Wiadomo kogo?
Lista jest długa, brachu. <laughs> Może zrobicie przysługę chłopakom z O G A i pokręcicie się po porcie, żeby ją trochę skrócić.
To nie leży w naszej kompetencji, Dusty. Góra musiałaby coś takiego przyklepać.
Załatwione.
No jasne. Jakieś wieści od miejscowych źródeł?
Mieliśmy jednego gościa, kryptonim Argyros, Półwysep Arabski, głęboka konspiracja.
Mieliście, tak?
Da, od wielu miesięcy się nie odzywa i to nas martwi. Może nie żyje, może zmienił stronę. Facet może być wszędzie.
Argyros. Argyros. <laughs> Agent O G A gdzieś w Jemenie, południowy zachód.
أنا لا أعرف كيف وصلتم إلى هذا المكان، هذا ليس مهما. المهم هو أن الكفار على باب بيتنا، ولقد أخذوا منا لتكونوا جزءا من قضيتنا. يجب أن تثبتوا جدارتكم. سنرى سنرى. الأخوة الذين ستقابلونهم هم أساتذتي، وسوف يقومون بتدريبكم في الأسلحة والتكتيكات، ويمكن اختيار بعضكم لتدريب متقدم لنقل الجهاد إلى بلاد الكفار. الآن هو الوقت المناسب لإظهار جودتكم. تحرك إلى الداخل.
Dobra.
اسحب تحت الأقدام الشائكة.
Klasyka, kucnięcie, zetka, czołganie. To jest taki standardowy skok.
لديك مجموعة متنوعة من الأسلحة لاستخدامها ضد الكفار. اقترب من أخيك لتموينك بالذخيرة.
Nie ma amunicja.
لقد نجحت في هذا الاختبار. انتقل إلى الباب لاختبار آخر.
No, klasycznego Glocka też na zapas, dobra.
انتقل إلى موقف الاحتماء واستعد لإطلاق النار على الأهداف.
Okej, przed lornetką się wychyl.
أطلق النار على الأهداف من الخلف. أطلق النار على كل الأهداف التي تراها. لدينا تجربة أخرى لك. ادخل إلى الغرفة المجاورة للبدء، وسيتم توقيت الاختبار النهائي. استكمله في أسرع وقت ممكن.
Okej, ukończ go jak najszybciej, dobra.
أطلق النار على كل الأهداف وبعد ذلك أطلق إلى الأمام. يجب القضاء على كل الأهداف.
Ale kurwa chujowy aim na starcie.
بسرعة، أسرع، أطلق على الأهداف. تحرك. يجب أن تحطم الباب مع أخيك،
O, to nie będzie dobry czas, dobra. I mamy też opcję do wyłomu, ale bierzemy standardową, bo mam minutę na czasie, a chyba tu będą ostatnie dwa, dwa cele. czterdzieści sekund.
ولكننا بحاجة لك لقضيتنا.
Mogę powtórzyć, a nie.
إذا اخترت اليسار سوف تعود إلى التدريب، إذا اخترت اليمين سوف تعود.
Dobra, to lecimy dalej. Będzie dość krótkie, bo
Dobrze. Jakich użyliście ładunków?
Kumulacyjnych. Dość, żeby zniszczyć wóz i nie Wywoływać podejrzeń. Ten drugi to nie nasza robota.
Fakt, widać. Inny wzorzec wybuchu, no i źródło znajdowało się wewnątrz. To potwierdza naszą teorię o transporcie materiałów.
Ta. A ich źródło?
A, firma Wydmuszka z Dubaju. Dużo przewozów między Dubajem, Karachi i Filipinami. Tamta komórka bardzo nam pomogła. Okej, muszę spytać. Jak się trzymasz?
Dam radę. Jak zaczyna się polityka, zaraz chcą, żebyśmy zamiast strzelać tańczyli. A ja nie tańczę.
Jasne. Czyli Mako to teraz działka voodoo.
Pewnie mu ta sytuacja nie pasuje, ale jest gotowy.
Miejmy nadzieję, niedługo wkraczają do akcji.
Tak? Powiesz coś więcej?
Nie teraz, ale pozostańmy w kontakcie.
Ej, Sam! Jeśli zginę, daj to mojej byłej żonie. To wszystko, co dostanie.
Możemy zaczynać!
Resztę sama już sobie wzięła.
Jedna minuta! Jedna minuta!
Jedna minuta.
Sztam, zwalniasz łodzie!
Dobra, udało się za, <laughs> za, za, zapasować grę, mam trzynaście minut, więc z tym się kończymy tę materiał, więc jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję, a my się widzimy w kolejnych materiałach na kanale. Trzymajcie się i cześć!